Okej, siemka, witajcie na moim kanale gruchaxd. Dzisiaj gramy sobie w Minecrafta, odcinek numer 2. Dobra, to mam tutaj, to mam naszą bazę podstawową. Byliśmy sobie taki domek w jaskini przed wszystkimi tymi złymi potworami, których się boję. <laughs> Nie no, dobra. O, już coś tu łazi, słyszycie? Coś to było, to był pająk chyba. Bo... A jest, są koledzy, zobaczcie, ile tu jest. I ja nie mogę. Przeczekamy sobie jednak tą noc, ja sobie dzisiaj go pokopię. A wbijajcie na inne kanały na aurelia.pl, jason.pl i Santa Fe. Santa Fe, jak wpiszecie Minecraft, to dopiero wam wyskoczy. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Nie wiem, co dzisiaj miałem zrobić. A, dzisiaj miałem trochę pokopać, sprawdzić, co tu mamy ciekawego. Może znajdziemy żelazo, albo nie. Nie, no zaraz pewnie wyjdziemy. Dobra, szybki. Co tu mamy? Miecz. A, miecz już mamy, Jezu, dwa mi są niepotrzebne. Jakoś siekiera czy łopata? Czym lepiej się kopie? Szybkość ataku. Właśnie, czym szybciej się kopie? Kilofem najszybciej. Co mi brakuje do kilofa? A, patyków nie mam. O Jezu. Dobra, już mam patyki. Teraz pytanie, czy szybciej się kopie kilofem, siekierą czy łopatą? Bo tutaj nie ma. Jest tylko szybkość ataku i obrażenia, a nie ma kopania. Dobra, bierzemy to. Pod siebie będziemy kopać, co? Nie no, pod siebie właśnie nie kopiemy. Wolno to idzie czy szybciej? Jakbyśmy robili to kilofem? Nie wiem. Nie no, kilofem idzie szybciej. Łopata to było do... Jak mówię łopata, tak? Do piachu. O, jest coś tam. Mamy. Mamy węgiel. Węgiel zawsze się przyda. Żeby coś w piecu przerobić. Węgiel się jeszcze jakoś robiło z drzewna jakoś, tak? Jezus. Chcę przypomnieć w ogóle tą grę. Mówiłem, ta seria to jest od nooba do progamera, więc może się czegoś was nauczę. Jak czegoś nie będę wiedział, będę miał pytania, to powiecie mi w komentarzach. Fajnie, dobra. Dobra, jeszcze trochę, zaraz wyjdziemy, zobaczymy drugą stronę, co jest i będziemy kopać głębiej. To jest jakiś piach. A nie wiem, co to jest. O, tu jest jeszcze węgiel. Dobra, trochę udało nam się nazbierać. Dobra. Czyli tym najszybciej leci. Dobra, to zrobimy sobie taki tunel. Owce by się przydały do dnia i nocy. Dobra, ile tu można kopać?
Dobra, chyba wystarczy. Nic tu nie ma. Głębiej. Głębiej trzeba, zdecydowanie głębiej. Dobra, jak jesteś nowy, zostaw suba i łapę i w ogóle. A, nie mówiłem, że kiedyś będziemy... Oho, są. Jest, łopatą go walnę. Z stron mnie podejdą chłopy. Już słyszę, jak idzie drugi, o. O, nie mam czym, łopatą go. Mam miecz, kurde. O, jest, postęp dokonany, łowca potworów. Ta, łowca potworów. Dawaj, dawaj, cieniaku, dawaj, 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 dawaj. No dawaj, no co ty jesteś niezniszczalny jakieś? Co tu mamy? Zgniłe mięso. Jak zjem zgniłe mięso, to co było? Coś tam było. Właśnie, muszę zamknąć chatę. Pójdziemy sobie na spacer, zobaczymy, co tu jest ciekawego. Nie będziemy przecież kopać cały odcinek bez przesady. Tam jest lawa. O, do lawy coś można było wziąć. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Tu są jakieś... Tam są. Ja mam szansę z nimi. Gdzie jest mój mieczyk? O. No gdzie ja mam ten miecz? O, tu. Kilof. No chodźcie, cieniaki. Dawać. Dawać, no szybko. No, który pierwszy? O kurde, nie trzy na naraz. Dobra, dawać, dawać, dawać. No, które? Ty? O, dzisiaj odcinek walka z potworami. <gasps> Ale mi ciachnął. O ty, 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 ty. Nie lubię pająków. Znaczy prawdziwy to... O nie, no zaraz ginę. No wiedziałem, że drugi odcinek i to zrobię. Pierwszy co zginę, tak? Nie no, przecież to chyba nie jest takie trudna gra, nie? Co to? Mhm. No nić tam była dentystyczna. Dawaj, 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 no. Zgniłe mięso. Po co to zgniłe mięso? Kto mi napisze w komentarzu, po co zgniłe mięso? Kto mi napisze w komentarzu, po co, do czego można użyć zgniłe mięso? Będę was pytał, jak na kartkówce jakiejś. Dobra, to już był królik. Co z królika będzie? Ile tych zemniaków jest? Aha, ja i królik. Może będziemy się... Żebym nie zgubił twojej bazy. To jest jakiś nawiedzony królik. Czerwone oczy ma. Ile razy ten królik będzie dostawał? No i co dostałem z królika? Mięcho jakieś. I no dobra, wystarczy was. Dobra, nie. Nie, nie, nie. Za dużo. Mam za mało serduszek. Ale jeszcze ciachnę. Ciachnę jeszcze jednego królika. O, creeper, hej. Chcesz się bić? A ty cwaniaku, ty. No on mnie rozwali, nie? No, jestem na jeden strzał dla niego.
Nie, nie. Oni teraz podejdą pod moją bazę i będą tam czekać. No dawaj szybko, uciekaj, uciekaj do bazy. Się miałeś kopać, a nie walczyć. <gasps> Ja, co to jest? Jedno serduszko, wiedziałem, bez... Nie, zginę, zginę, tak, zginę. Nie, nie, niemożliwe. No, kurczę, fuck. No, gdzie teraz jestem? Moje itemy. Moje itemy wielkie. No. I dupa. Od nowa lecisz, stary. Chciało ci się w Minecraft. Jakiś mnie koleś przeatakował. Co, od nowa mam? Nie no, przecież znajdę to. Gdzie to było? Jezus Maria. Chyba tam. Tak mi się wydaje. Chociaż w ogóle nie kojarzę takich soplów lodu. Nie, no bez jaj. No to witajcie w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy od nowa. Elo, super. O, już miałem tak dużo. W pierwszym odcinku piecyk. Kurde. Pokonałem. No i co? No i jajco, no. Wiedziałem, że jak pójdę i będę szarżował z potworami, to tak się skończy. Nie, no, nie, nie, nie. Dobra. Wejdę tą górę dookoła, może się prawie znajdzie moja miejscowa. Ale coś mi się wydaje, że nie. Ale wybaczcie, ale zabiorę sobie trochę drewna po drodze. Co to jest? Wygląda jakiś dom. To jest dom? No to mamy nową haciendę. Iglo. No, wbijamy się. Mamy chatę. Dobra, tamte już nie chcę. No, idealna dla mnie. O, kurde, łóżko. No to witajcie w moim odcinku i w moim nowym domu. Tam debeściak. Teraz tylko sobie zrobię crafting. Crafting. I mam chatę iglo. No, czyli nie tak źle. Wleciałem na taką miejscówkę, gdzie od razu mam chatę. Z łóżkiem. Nie muszę szukać owcy. Z łóżkiem. Czajcie to? No to teraz tylko to. Jezu, to na pamięć to myślę, że będę znał kiedyś. No i gdzie jest ten? Ktoś idzie. Chyba właściciel, on się zdziwko zrobi trochę. Koleś. Nie wiem, kogo to jest chata. Teraz już moja. Tu się będę kopał pod siebie. O, ale jeszcze piec. Normalnie genialne iglo. Ja teraz sobie jeszcze zrobię kill off. A żeby zrobić kill off, to muszę patyki. Dobra, patyki. No, z tych patyków, ile tych patyków trzeba, no. Drewna mam mało.
No, co ja mogę sobie zrobić? Kilof taki chociaż. Patyki. No i zrobimy sobie tu dziurę. Tajne przejście do jakiegoś... No nie, to nie mówcie, że będzie sam piuch. No. Nie no nie, tak to ja nie chcę, bo jeszcze się tu ktoś włamie. O. Dobra, to tu będziemy kopać. Będziemy kopać. Tu. I tam prosto. Tam jest skała. Tam jest skała. Tylko zaraz będzie ciemno, a ja nic nie mam. Zaraz nie będziecie widzieć. Zaraz będziecie widzieć czarny ekran. O, jest skała. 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 Panowie i panie, będziemy mieć zaraz... Jeszcze był węgiel, to było gitara. W ogóle widzicie coś, czy cały ciemny ekran jest? Dobra, kto wytrwał do końca, pisze hashtag gruchaxd i tyle. Kończymy dzisiejszy odcinek. Jest to odcinek numer 2. Ja idę się kimnąć, jestem zmęczony. Może spać tylko w nocy lub podczas burzy. A, jest dzień. No. O, patyki. No, za darmo. O, dobra. Co tu jest jeszcze dla mnie? O, super. No tu mogę sobie to drzewko zasadzić chyba jakieś, nie? Będę miał drzewa. O. Tu drugie. Może gdzieś dalej, tu, nie? Tu trzecie. No i rosną sobie. Aha, aha. Okej, no to widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku już będziemy kopać dalej. Elo.